Siemanko miłośnicy detailingu. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat skór.
Chodzi tutaj o wyczyszczenie tych skór, jak i również zabezpieczenie, bo samo wyczyszczenie jest bardzo ważne, to będziecie wiedzieć w dalszej części odcinka, dlaczego jest takie ważne i zabezpieczenie, żeby faktycznie te skóry w dalszym ciągu się nie zużywały.
Może już kiedyś robiliśmy podobny odcinek, ale dzisiaj chcę zrobić odcinek może nie powielający, nie chcemy go powielać, chcemy też po prostu Wam przekazać kilka dodatkowych informacji, które nie były powiedziane w tamtym odcinku.
Wiadomo, najpierw trzeba wyczyścić skóry, później zabezpieczyć. Ja na ten moment chciałbym ominąć chwileczkę tutaj w tej naszej rozmowie temat wyczyszczenia tych skór, a przejść od razu do tematu zabezpieczenia i poruszyć temat kremu Nivea na skóry w formie zabezpieczenia.
Zabezpieczenia, no faktycznie można sobie zabezpieczać tym kremem, ale dłonie, jednak te kremy Nivea nie nadają się do zabezpieczenia skóry w samochodach ze względu na to, że są te top coaty, a też jest tak, że krem Nivea posiada w sobie dużo tłuszczów, które też tam wnikają w tą skórę, nawet jeżeli jest skóra zamknięta, gdzieś przez ten lakier może się gdzieś coś dostać i dodatkowo woda, która też jest zawarta w kremie Nivea, też tam negatywnie potrafi wpłynąć na obsychanie i twardnienie później tej skóry.
Tak podsumowując, krem Nivea na naszą skórę, która jest żywa, spoko. Skóra, która jest w samochodzie, to jest skóra martwa, skóra jest pokryta lakierem, skóra jest pokryta top coatem i krem Nivea ma takie w sobie dodatki, które negatywnie właśnie wpływają w szczególności na ten top coat i później wychodzą nam jakieś dziwne przebarwienia i tak dalej, więc tutaj sobie spasujcie z zabezpieczeniem.
Więc zostawmy ten krem Nivea do kremowania rąk. Możemy teraz przejść chyba dalej do pracy.
Możemy przejść, użyjmy faktycznie innych preparatów, pokażemy Wam, jak to się robi. Działamy.
Mogę w końcu przejść do czyszczenia skór. Do czyszczenia użyję Leather Cleaner od firmy Zonax. W stężeniu takim oczywiście, jak deklaruje producent. Ten fotel nie jest mocno przybrudzony, ale widać, że jest zatłuszczony. Teraz zobaczycie, zrobię taką małą połówkę, jedną tutaj, drugą tutaj, żeby Dawidowi lepiej było to skadrować, bo nie wiem, co będzie bardziej widać, a nie chcę też robić połówek. Po prostu przełożę sobie szmatką i zrobię do szmatki. Jedną stronę i później tutaj drugą stronę. Później wyczyszczę tutaj całość, żeby było lepiej to też skadrować i zabezpieczę dwoma różnymi produktami, żebyście zobaczyli, jak te produkty działają i jak wygląda po nich skóra.
Jednak widać, że było dosyć mocno zabrudzone. Po przetarciu też widać różnicę. Tutaj jest dokładnie pasek.
Widać, widać ten pasek. To co, wyczyść tu, bo tu będzie bardziej widoczne faktycznie.
Też nie chcę robić połówek tutaj gdzieś taśmą, ze względu na to, że nie chcę Wam pokazywać, bo do końca nie jest to poprawne, bo jeżeli skóra już była wcześniej regenerowana, malowana, no to po odklejeniu taśmy mogłoby powstać to, że po prostu farba by odeszła nam razem z taśmą.
Tak czyszczenie czyszczeniem, ale odpowiedzmy jeszcze na jedno pytanie. Dlaczego nie powinniśmy używać APC do czyszczenia skór?
Ze względu na to, że zazwyczaj APC ma wyższe pH niż neutralne, czyli zasadowe, i przez to może też niszczyć nam top coat, czy też samą skórę, dodatkowo wysusza i jeżeli też zawiera w sobie jakieś fosforany czy coś, no to też może w ten sposób nam uszkodzić tą skórę, dlatego wstrzymujmy się i używajmy do tego, do czyszczenia skóry tylko i wyłącznie środków, które są do tego przeznaczone. I to nie jest już tutaj gdzieś jakiś chwyt marketingowy, po prostu naprawdę trzeba uważać, skóry to jest jednak delikatny element w samochodzie, o który należy systematycznie i sukcesywnie dbać.
Patrzcie, jeszcze ja jako operator przypomnę Wam o tym, że ruszył sklep Detailing Bulls. Tutaj macie podlinkowane, serdecznie zapraszamy.
To teraz przejdźmy do wyczyszczenia całego siedziska, a następnie zaimpregnujemy je dwoma różnymi produktami. Teraz jeżeli chodzi o zabezpieczenie. Zrobię sobie też połówkę. Częściowo zabezpieczę to Versicellum firmy Color Lock, a częściowo Leather Guardem firmy Tevo. To też już pokazywałem w jednym odcinku. Co to miałem? Aha, wtedy co kręciłem sam, co robiłem pranie Nissana, no to wtedy tam używałem takiego Solvent Uni do impregnacji tekstylnych właśnie tkanin, a tutaj mamy typowo do zabezpieczenia skór. Dlaczego chcę Wam pokazać dwa? No bo po Dwóch inny jest look, czyli po prostu inaczej ta skóra wygląda. Ten nadaje troszeczkę połysku, ten zostawia skórę w takim naturalnym wyglądzie. Uważam, że mleczka do impregnacji do skór jednak są najlepsze, ze względu na to, że na przykład po woskach często gęsto wyskakują nam, wychodzą nam później plamy, szczególnie jeżeli my mamy ciemne skóry, a woski są naturalne i mają w sobie zawartości na przykład wosków pszczelich, no to możemy wtedy zaobserwować, że te plamy nam gdzieś tam wychodzą, tak jakby skóra się wypacała. Jeżeli chodzi o powłoki ceramiczne, zabezpieczenie skór powłokami ceramicznymi, to faktycznie jest to fajna opcja. Jeżeli chodzi o użytkownika zabezpieczonych skór, a jeżeli chodzi później o na przykład renowację takiego fotela, który jest zabezpieczony powłoką ceramiczną, to wtedy mogą wyjść problemy, bo na przykład farba nie będzie chciała się tej skóry trzymać, po prostu powłoka ceramiczna będzie tą farbę od siebie odbijać. Widać, że tutaj są jakieś uszkodzenia na tym fotelu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, tak jakby coś zostało w tym miejscu wylane. Może to być jakiś smar, albo jakiś rozpuszczalnik, może spirytus. No i po prostu top coat jest uszkodzony. Dobra, to może, Dawid, przeniesiemy się z tego elementu na ten element, co? Zresztą też czuję pod ręką, że ta skóra jest inna w tym miejscu i w tym miejscu. Nie wiem, czy to zależy od naciągnięcia skóry, bo tu jest na pewno dużo twardsze.
Ale na pewno widać, że preparat z Colorlocka dał radę, bo faktycznie widać różnicę w skórze. Może zróbmy połówkę.
Nawet czuć pod ręką. Ale czuć też, że to po prostu jest inny materiał. Może no, w sumie zachowuje się jak skóra, ale ta skóra w tym miejscu, na tej poduszce, że tak powiem, jest bardziej miękka.
Bardziej skórzana.
Nie no, bardziej miękka jest tutaj, tak jakby, nie wiem. Nie wiem, nigdy...
Może zrób na tej stronie też połówkę, niech będzie na tym samym elemencie.
Co, drugiego produktu?
Tak, ale zrób przerwę malutką.
Ten produkt jest fajny, no powiem wam szczerze, że już robiłem coś tym produktem i jestem naprawdę mile tym zaskoczony, ponieważ robiłem tym czarne skóry, zabezpieczałem i skóra po tym właśnie produkcie naprawdę wyglądała tak mega rasowo, taka typowa skóra błyszcząca. Może nie aż tak błyszcząca, no bo pamiętajmy o tym, że jak skóra jest błyszcząca, to znaczy, że jest brudna, zatłuszczona i nadaje się tylko i wyłącznie do czyszczenia. Także dobrze wstrząsnę.
No widać, nawet ewidentnie widać pasek. Jest ten pasek taki przyciemniony, nie wiem, czy chyba to jest spowodowane tym, że po prostu nałożyłem jedno zabezpieczenie na drugie. Jedno jest matowe, drugie jest w połysku, zresztą zobaczcie sami.
Jak widzicie, dbanie o skóry wcale nie jest ciężkie. Musicie tylko użyć do tego odpowiednich środków, czy to właśnie do czyszczenia, czy zabezpieczenia, a wszystko będzie w porządku i o nic nie będziecie musieli się martwić przede wszystkim.
Tak, czyszczenie, zabezpieczenie skóry faktycznie nie jest trudne, czy tam ciężkie, ale na pewno jest bardzo ważne, jeżeli chodzi nam o estetykę i o po prostu czystość w swoim samochodzie. Pamiętajcie też o tym, żeby używać do tego do impregnacji, jak i do czyszczenia odpowiednich środków i tych środków używać oczywiście z głową.
A jak już mówimy o jakichś uszkodzeniach, może tutaj przejdę troszeczkę na karoserię. Pamiętajcie o tym, że jak macie wypadek z waszej winy, musicie posiadać ubezpieczenie i w tym momencie chciałbym wam przypomnieć, że nadal trwa promocja z porównywarką ubezpieczeń Mubi.
Więc wchodzicie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakuje Wam okienko, wpisujecie dane swoje, dane swojego samochodu, klikacie dalej i wyskakują Wam ubezpieczenia w ofercie od najtańszego. Wybieracie najbardziej korzystne dla siebie i w tym momencie 150 zł wraca na Wasze konto.
Ale to jeszcze nie wszystko. Dodatkowo dostajecie link, który możecie rozesłać po swoich znajomych, rodzinie. Jeżeli oni skorzystają z tego ubezpieczenia, na wasze konto wraca 50 zł i łącznie możecie zgarnąć nawet 2000 zł zwrotu.
2000 zł to już jest tak nawet na regenerację dwóch foteli skórzanych. No czyli warto, warto.
No nawet jak już sobie popsujecie kremem Nivea, to możecie sobie zregenerować za te dwa koła.
Albo APC.
Chciałbym jeszcze Wam przypomnieć o jeszcze ważnej rzeczy, a mianowicie o sklepie www.detailingbulls.sklep.pl. Serdecznie zapraszamy na zakupy i to nie, że jakieś koszulki, czapki czy coś. Tutaj bardziej chodzi o chemię dedykowaną do detailingu właśnie.
A jak już Dawid mówi o koszulkach, czapkach, to pewnie za jakiś czas też pewnie trafią na sklep.
Także śledźcie to wszystko na bieżąco. Mi się wydaje, że treściwy odcinek, ważny odcinek, więc... A właśnie, social media, bym zapomniał.
Właśnie, też chciałem powiedzieć, że jeżeli coś was ominie albo nie będziecie gdzieś tam wchodzić na tą stronę, no to będziemy starać się Wam wszystko pokazać na naszych social mediach, Instagramie, Facebooku, miłośników detailingu, czy też Detailing Bulls. No i w zasadzie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku.
Nie stój! No gdzie tą ręką tutaj chcesz ich zastrzelić? A jeszcze pamiętajcie o tym, o kciuku w górze i subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco.
Cap, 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 cap.
Teraz możemy strzelać. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Cześć!